W ogóle Ash Ketchum V Max, ty, co tu się, co tu zaszło? A, mewthree, słuchajcie, wow, nowe Pokemony. Mózg wybuch. Nie ma takich puszek Pokemon w takim rozmiarze jako oficjalnych produktów. Halo, policja? Proszę przyjechać na YouTube'a. Dzień dobry, panie kolekcjonerze, czy wie pan, jaki jest powód kontroli? Nie? No to panu przypomnę. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Siema, moi drodzy, co roku, w każdym roku, niemalże w każdym miesiącu dostaję pytanie jakieś, na przykład na Instagram albo na maila. Zobacz na to zdjęcie kart i powiedz mi, czy to są prawdziwe karty Pokémon. Czasem dostaję takie zdjęcia, takich rzeczy, że po prostu łapię się za głowę. Rozumiem, że ktoś może być młodszym widzem, jego rodzice na przykład nie znają się, nie wiedzą, dlatego ja robię ten film. I w tym filmie pokażę mega chamskie podróbki kart Pokémon, które łatwo rozpoznać, ale też trochę bardziej takie, widzicie, podróbki, które z zewnątrz mogłyby się wydawać komuś mniej obeznanemu prawdziwe i porównamy to sobie do prawdziwych, oryginalnych kart Pokémon, które też otworzymy w tym filmie. Tak, żeby nikt już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie miał wątpliwości i nie kupił przypadkiem podróbek. Ja rozumiem oczywiście, że są też kwestie finansowe i nie każdą rodzinę stać na to, żeby kupić tylko oryginalne karty Pokémon po, nie wiem, osiemnaście złotych, dwadzieścia złotych za booster. To jest to oczywiście zrozumiałe, ale nie jest fajna sytuacja, kiedy ktoś myśli, że dostaje oryginalną kartę Pokémon lub zamienia się z kimś i myśli, że dostaje oryginalną kartę Pokémon, a dostaje podróbkę i dowiaduje się o tym dopiero po czasie. Także otwieramy na początek to i zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Zaklejone w ogóle taśmą. To już jest takie trochę podejrzane. Świecące, walące po oczach pudełko, w ogóle ze zdjęciem Asha z anime. Generalnie na kartach Pokémon nie ma zdjęć postaci z anime, bo karty są bazowane na grach na Nintendo, nie na bajce. Także sam fakt, że tu jest ten Ash, kiepsko wróży i fakt, że są dwa Pikachu obok siebie, już kiepsko wróży. Gdy otworzymy to pudełko, to widzimy w środku nic innego jak takie błyszczące się. O! No, karma. Ale zajechało! <coughs> Duszę się, słuchajcie, jak to się tak otworzyło, to śmierdzi takim takim azbestem, nie? Jakby po prostu kojarzycie taką jakąś postkomunistyczną fabrykę, gdzie jeszcze są jakieś takie stare materiały, jakieś metody produkcyjne czy budynki po prostu robione za komuny i śmierdzą jakimś takim zatęchłym, najgorszym plastikiem, najgorszymi farbami. O, teraz mi się zakręciło w głowie, bez kitu to musi być kwestia tej farby i cały ten alkohol może, nie wiem, uderzył mi teraz do nosa. Kwestia, czy w ogóle te karty powinny być dopuszczone do obrocie w Unii Europejskiej, czy w ogóle są dopuszczane dla dzieci, to jest inna kwestia, także rodzice, jeśli to oglądacie, zastanówcie się naprawdę, bo ja teraz powąchałem to, nie dałbym mojemu dziecku do ręki tych kart. Ja rozumiem, że to jest zabawka, fajnie i tak dalej, ale czy to spełnia regulacje unijne? Czy widzicie tutaj napis C E dopuszczony do obrotu w Unii Europejskiej? Ja tego nie widzę. I czy może to być malowane na przykład farbami ołowiowymi, które mogą być toksyczne dla mózgów waszych dzieci? Nie wiem.
Może jest. Co to w ogóle za postać? Mega Ash Greninja E X, siedemset pięćdziesiąt punktów życia. Widzimy już postaci, których w ogóle nie ma w świecie Pokemonów. Wzór karty, który jakby nie istnieje. Ja rozumiem tutaj, podziwiam kreatywność. Rozumiem, że jest takie zapotrzebowanie, że ktoś ma młodsze dzieci właśnie, które wiadomo, że i tak nie będą szanować tych kart, które potrafią być drogie, rozumiem te anglojęzyczne, oficjalne. Mimo wszystko one są zrobione z tektury i łatwo się niszczą, więc kupienie takich plastikowych kart wydaje się może komuś na pierwszy rzut oka lepszym pomysłem. Zobaczcie w ogóle na ten fajny w sumie ten artwork, ale tak nie wygląda Shiny Lucario. Okej, te podróbki są akurat tak chamskie, że nawet w sumie nie wiem, czy jest sens wszystkie pokazywać. Resztę zniszczę oczywiście, później zutylizuję. No, nie dawałbym dziecku tego do ręki. Ice Rider, Calyrex, V MAX. Fajnie, że nawet, słuchajcie, wzięli to takie nazewnictwo od prawdziwych kart Pokémon, gdzie rzeczywiście są karty V MAX. Ja rozumiem, że dziewięćdziesiąt procent ludzi oglądających to domyśla się od razu, że to są wszystko fejki, chociaż całkiem ciekawe motywy, całkiem ciekawe pomysły. Ash Ketchum, w ogóle <laughs> Ash Ketchum V MAX, ty, co tu się, co tu zaszło? Ash Ketchum jest w ogóle Pokémonem tutaj i on ma ile? pięć milionów punktów życia. pięć milionów! Jest typu smoczego, nie? Ty patrzcie w ogóle, jak ktoś zna angielski, to przeczyta, to po prostu ma taką bekę. Abilitka. Wygrywasz grę. No fajna abilitka, nie? Jak masz kartę Asha Ketchuma, to po prostu wygrałeś każdą grę, brawo. Albo Go Greninja i też wygrywasz grę. Przy okazji walisz za półtora miliona obrażeń. Nie, sorry, sto pięćdziesiąt tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy tylko. Efekt tego ataku jest taki, że i tak wygrywasz grę, więc nieważne za ile walisz, bo i tak wygrałeś, nie? Ciekawe, co się stanie, gdy dwie osoby mają kartę Ash Ketchum V MAX w tej grze. Kto pierwszy użyje tego ruchu Go Greninja, ten wygrywa. Tylko patrzcie, w tych kartach nie ma energii, nie? Nie użyjesz tego ruchu, bo nie masz jednej energii. Ale i tak twoja abilitka sprawia, że od razu wygrywasz. Po prostu ten, kto ma pierwszą turę i kto pierwszy wystawi tą kartę, ten wygrywa. Okej, fajne zasady, nie ma co. Ash Ketchum znowu ma pięć milionów punktów życia. A, mewthree, słuchajcie, wow, nowe Pokemony. Mózg wybuch. mewthree, ale to nie jest mewthree, to jest, słuchajcie, mewthree. mewthree <laughs> to jest. Kto to rysował? <laughs> Czy ten ktoś miał pięć lat i rysował to w Paincie? Jaki w ogóle mózg, jak ten film Alien kontra Predator. Ja myślałem, że to będzie film o tym, słuchajcie, żeby nie dać się nabrać na podróbki, a wychodzi na to, że to jest film, gdzie po prostu mam bekę. Sceptile G X, no wygląda w miarę realistycznie. Charizard G X, no to już można by się nabrać, jakby się miało rzeczywiście te sześć lat i w przedszkolu by nas ktoś oszukał. Ja rozumiem, że to są prawdziwe sytuacje, albo w zerówce. Przypomnijcie sobie was, jak mieliście sześć lat i chodziliście do zerówki, no może ktoś by uwierzył, że to jest prawdziwa karta. Także potem mogłyby być jakieś nieporozumienia między dzieciakami w zerówce, nie chcielibyśmy tego. W ogóle ta karta jest po włosku z jakiegoś powodu? Nie, to jest francusko. Także ten Pikachu jest po francusku z jakiegoś powodu.
Wszystkie ewolucje Eevee'ego tym razem mają osiemset osiemdziesiąt. Mega Lunala E X. Powiem tak szczerze, te obrazki są niektóre no, dosyć ciekawe, nie? Ale, ale come on. Mega Dragonite w ogóle, czy tak wygląda Mega Dragonite? Czy w ogóle istnieje Mega Dragonite? Nie istnieje Mega Dragonite. To jest też taka mała podpowiedź. Ja rozumiem, że skąd dzieciaki mają to wiedzieć, że nie istnieje Mega Dragonite. Produkt byłby nawet dosyć śmieszny, dosyć zabawny. Może dla zabawy dla malutkich dzieci. W ogóle ten Pikachu trochę się opalił chyba. To chyba nie powinno powstać, słuchajcie. To już w dzisiejszych czasach to może kogoś skancelować. Także ta karta jest zbanowana, słuchajcie. Nie może istnieć taka karta, bo to jednak jest troszkę... Nie może takiej karty być. Przepraszam. To już nie te czasy. Przemalowali czarną Jinx na fioletową specjalnie, żeby nie robić takich wizerunków. Tutaj to też chyba już nie przejdzie w dzisiejszych czasach. Ale sorry, dziecku nie dałbym tego do ręki, bo bym się bał, że się po prostu i zwyczajnie otruje. Dotykasz tego, nie wiadomo czy to jest ołów, czy nie, do buzi potem. Straszne. Uważajcie naprawdę, rodzice. Mega Ancient Tyranitar E X w ogóle? Nie ma takiego Pokemona oczywiście, tu nie muszę mówić. On ewoluuje w ogóle z Mega Tyranitara, zobaczcie tutaj. On ewoluuje z Mega Tyranitara. To są wymyślone po prostu Pokemony, no, które nie istnieją. Mega Shadow Lucario? Jesus. Mega Mewtwo X E X. W sumie jest taki Pokemon. Oczywiście to jest fanowski rysunek, tak nie wyglądają karty Pokemon nigdy. Nawet typ ma zgodny, bo jest typ psychiczny. Punkty życia zdecydowanie za duże, takie maksymalne punkty życia, jakie są gdzieś tam w karciance Pokemon, to jest okolice trzystu z hakiem. Ataków za czterysta pięćdziesiąt obrażeń też nie ma, ale oprócz tego to w miarę tak przekonywująco to wygląda. Ty. Steelix V Max. Czy to jest ten potwór z Duny? Ja nie wiem, co to jest, to jest chyba ze StarCrafta, ale to na pewno nie jest z Pokemonów. Ash Pikachu V Max. Aż się łapie za głowę, nie? I momentami nie wiem, co powiedzieć. Ash Pikachu V Max. Chryste, panie, Kyrie eleison, naprawdę, zlituj się nad nami. Ultra Charizard, tego jeszcze nie było. Bo wiecie, są mega Pokemony, to czemu nie Ultra Pokemony? Ultra Pokemony, czemu Pokémon Company na to nie wpadło? I od razu sto pięćdziesiąt tysięcy punktów życia, sto dwadzieścia tysięcy obrażeń za jedną energię. Po co się tutaj pieścić, słuchajcie, od razu. Jeszcze abilitka fajna, co turę wszystkim przeciwnikom dajesz tysiąc obrażeń. Ty, ale jak masz dwie energie, użyjesz Flame Bursta G X za trzysta tysięcy obrażeń, to i tak nie ma znaczenia ile obrażeń, bo i tak jest napisane, że wygrywasz grę. Chyba ktoś, który bardzo lubił Asha i bardzo lubił Charizarda, skoro one tak po prostu sobie z paki wygrywają grę. Ale słuchajcie, jest ostrzeżenie, żeby nie było tak łatwo, to jest małe tutaj plot twist. Możesz użyć ataku G X tylko raz na grę. Także musisz tutaj naprawdę mocno się zastanowić, czy użyć tego ataku teraz i od razu wygrywasz grę, czy zachować go na później, żeby później od razu wygrać grę. No, tutaj taktyka jest bardzo, bardzo sroga w tych kartach Pokémon. Mega Snorlax, nie ma takiego Pokémona, Mega Charizard E X, no dobra, te dwa Pokémony teoretycznie istnieją. Ash Pikachu, tylko pięć tysięcy punktów życia, tylko pięć tysięcy? Przed chwilą miał pięć milionów, ale teraz ma pięć tysięcy. No, logika żelazna i konsekwencja.
A, Charizard, Charizard i Charizard. Dobrze, że żeście podpisali, ty, bo bym się nie skminił. Charizard, Charizard i Charizard. Czemu ja na to nie wpadłem? Czemu ja na to nie wpadłem? A, Zapdos. Ho-Ro. To nie jest Ho-Oh, moi drodzy, to jest Ho-Ro. <laughs> Po angielsku to nawet zabawniej brzmiało, bo Ho-Ro to taki rząd Ho. Nie będę tłumaczył, bo to jest family friendly content. Okej, chyba przypadkiem ktoś tu wstawił Digimona. Jak ktoś na Digimony, to powiedzcie mi, czy to jest Digimon? <laughs> Nie ma takiego Pokemona jak Astro Trishout. Wydaje mi się, że to może być Digimon albo jakaś taka fantazja fanowska na temat Digimonów. Charizard V MAX, słuchajcie, dziewięć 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 dziewięć, czyli nie ma miliona. Ma dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No bo wiecie, jakby był taki milion, to już by był zbyt mocny. No, trzeba mu dać dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Wtedy jest jeszcze akceptowalny poziom tej mocy. Fire Jet, wygrywasz grę. Fire Cannon, wygrywasz grę. Ale bym miał zagwozdkę, jakbym musiał tutaj użyć tej karty. Którego ataku użyć? Ultra Pikachu G X. Spójrzcie na minę tego Pikachu. To był kiedyś rysunek Pikachu, ale ktoś wyciął z niego kawałki, dokleił kawałki w żółtej takiej warstwie po prostu, zmazał mu buzię i ją namalował ponownie. Ten Pikachu jest po prostu skrzywdzony. Przepraszam, Pikachu, zakończę twoje męczarnie, bo widzę, że już, już nie chcesz dalej funkcjonować w ten sposób. <laughs> Skróciłem twoje cierpienia, nie mogłem na to patrzeć. jeden, trzy, dwa, pięć, cztery, zero. O, w ogóle to nie jest Raichu, słuchajcie. Jeśli myślicie, że ten Pokémon to jest Raichu, to jesteście w błędzie. To nie jest Raichu. To jest Super Fire Breathing Dragon. Super zionący ogniem smok. Widać, że zionie ogniem, nie? I w ogóle to jest karta atletyczna, nie? Więc to jest yy, taki na sportowo zionący ogniem smok. Primal Pikachu E X! Tego jeszcze nie grali. Primal Pikachu E X. Mega Mecha Pikachu E X. Zadzwońcie do Optimusa. Jeden z Transformerów jest na wolności. Hej, ten Mega Lucario już był w tym secie, nie? Na samym początku, taki biały. Charizard V MAX. Wygląda ciekawie, nie powiem, że nie. Zły Mewtwo. Patrzcie, Evil Mewtwo. Ale jak patrzę na jego oczy, to nie wiem, czy jest zły, czy po prostu troszkę opóźniony. Te takie rączki, tak wiesz... Gigantyczny Charizard G X. To jest smok wawelski, słuchajcie. To jest smok wawelski. Byliście kiedyś w Krakowie? To koło Charizarda naprawdę nie stało nigdy. <laughs> W ogóle zwróciłem teraz uwagę na tą nogę. Kojarzycie tych ludzi, co siłują się na rękę i jedną rękę mają taką dużą, a drugą taką wątlutką na przykład? To on chyba się siłuje na nogę, nie? Prawa noga jest wykokszona jak u Pudziana, a lewa to taki tam eh, flaczek. Chyba że to nie noga. Magikarp G X, słuchajcie. Uuu, Magikarp już nie jest bezużytecznym Pokemonem. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć punktów życia. Splash teraz atakuje za pięćset. Najbardziej bezużyteczny atak w całych Pokemonach, który zadawał zero obrażeń przez wszystkie gry na wszystkich kartach. Teraz zadaje aż pięćset obrażeń. Nieźle. Slaking. Mega Shadow Lugia E X. Tylko tysiąc punktów życia? Shadow Mewtwo. O, to jest chociaż prawdziwy Pokémon, ale nie z kart Pokémon, tylko ze spin-offowej gry.
Pokémon Tournament. A przynajmniej nie jest wymyślony przez fanów. Dwie rzeczy są smutne w tych kartach, oprócz tej całej farby z ołowiem i innych rzeczy. Po pierwsze, łamane są prawa Pokémon Company. Oprócz tego można być praktycznie pewnym, że osoba, która zrobiła i wprowadziła do obiegu te podróbki, nie jest autorem tych rysunków. Niektóre z tych obrazków są naprawdę ciekawe, fajne i zostały przez kogoś zrobione w dobrej wierze, jako taki fanart, jako po prostu forma hobby czy oddania trybutu swojej ulubionej serii, takiego fanowskiego wymyślenia nowych wersji, nowych Pokémonów, a ta osoba po prostu po chamsku to ukradła i wykorzystała w nielegalnym procederze wprowadzania podróbek do obiegu. No cóż, jest to po prostu trochę smutne, zwłaszcza dla tych artystów. Teraz uwaga, część edukacyjna tego filmu, bo pośmialiśmy się, ale przede wszystkim musimy się nauczyć. Może oglądają to rodzice, może dziadkowie, może wujkowie, a może właśnie osoby bardzo młode, które chcą wiedzieć, jak zawsze rozpoznać prawdziwą kartę Pokémon. Mają opakowanie z na-, nazwą serii, tutaj w tym przypadku Scarlet Violet, napis Pokémon u góry. Jakby to opakowanie no, jest dużo bardziej profesjonalne, dużo takie bardziej dorosłe, jeśli chodzi o ten artwork. Praktycznie zawsze przedstawia Pokémona. Były kiedyś w historii, kilkanaście lat temu, sety, gdzie nie było Pokémona, tylko trener na okładce, czyli postać tak jak tutaj, ale to było prawie dwadzieścia lat temu, także teraz już raczej takich setów nie ma. Zazwyczaj jest jakiś Pokémon i to taki jakiś potężny, fajny Pokémon, na przykład legendarny Pokémon. Tutaj mamy oczywiście napis Trading Card Game, może być przesłonięty, może nie być przesłonięty, kod kreskowy C E, czyli dopuszczone do sprzedaży dla dzieci w ogóle w Unii Europejskiej, adres strony pokemon kropka com i adres Pokémon Company w Irlandii, Zjednoczonym Królestwie i w Stanach Zjednoczonych, czyli w Bellevue w stanie Washington i oczywiście oficjalne logo Pokémon Company International. Jak zobaczymy na karty, to zauważymy, że wszystkie mają te same ramki, szare lub w starszych kartach Pokémon mogą być też żółte, to nie znaczy, że to jest podróbka, jeśli jest żółta ramka, tylko po prostu to jest starsza karta. Obrazek zajmuje taką część i zawsze, jak widzicie, jest ten sam taki układ karty, w którym tu mamy punkty życia, tu mamy ewentualnie poprzednią formę, jeśli jakaś jest, tu mamy wydzielone miejsce na ataki. Są też oczywiście karty, które są na przykład trenerami. Karty mają różne typy, więc również różny kolor. Są karty holograficzne, które świecą się, ale ten hologram jest taki dobrej jakości, czyli po prostu widać, gdzie konkretnie jest miejsce bez hologramu. Myślę, że widać teraz idealnie różnicę pomiędzy prawdziwym hologramem, a fałszywym hologramem. I tutaj też widać ten hologram, że inaczej świeci się on na przykład na tych takich promieniach światła, inaczej odbija on światło na tej metalowej ścianie z tyłu, a inaczej sam Pokémon na pierwszym planie. Także ten hologram jest taki jakby trójwymiarowy. Ma w sobie głębię, ma w sobie jakieś warstwy. Ale co jeśli trafimy, słuchajcie, na karty bardziej wyglądające na prawdziwe, na przykład takie. Nie ma takich puszek Pokémon w takim rozmiarze jako oficjalnych produktów. Puszki na rynku europejskim wyglądają tak. Jak widzicie, jest różnica. Także taki rodzaj puszek nie istnieje w oficjalnych kartach Pokémon. Jak widzicie coś takiego, to na pewno jest to fake. Natomiast tutaj zwróćcie uwagę, że to jest bardzo dobry fake, bo patrzcie na to. Pokémon Trading Card Game. Tak jak w oficjalnych boosterach. Play Pokémon T C G Live. Tak jak w oficjalnych boosterach.
Ten sam obrazek. Scarlet and Violet. Tak jak tutaj, Scarlet and Violet. Ktoś się postarał teraz już w końcu, ściągnął z internetu te obrazki, nakleił je, tak, że rzeczywiście wydaje się to być prawdziwe. Także tutaj na pierwszy rzut oka ciężko byłoby się doszukać czegoś, co mówi nam o tym, że to jest nieoficjalny produkt, ale widzimy, że chociażby nie ma kodu kreskowego. Oprócz tego kolejna rzecz, która może zdradzać to, to jest ten wszechobecny Pikachu. Zazwyczaj na oficjalnych kartach Pokémon Pikachu nie jest wykorzystywany aż tak mocno na okładkach i opakowaniach produktów. Ludzie, którzy podrabiają karty Pokémon, wiedzą, że jak dziecko widzi Pikachu, to myśli, o, Pikachu, Pokémony i chce to mieć i pyta rodziców, ja chcę to z Pikachu, ja chcę to z Pikachu i wtedy rodzice kupują. Także ten wszechobecny, wklejony na siłę niepotrzebnie Pikachu też jest właśnie takim wskaźnikiem, który mówi nam, że to jest niestety, ale podróbka. Również jakość tego, nie? Ja bym to mógł właściwie, o, widzicie? <laughs> Nacisnąłem to i ja to wygiąłem w tym momencie. A i kolejna rzecz, zwróćcie uwagę, w oryginalnej puszce wytłoczenie, tu też jest wytłoczenie nadające głębie. No tak wygląda spód, tak? Tutaj spód jest goły, nie ma nic. Tutaj jest kod kreskowy, C E, recykling. Otwieramy i co widzimy w środeczku? Ha! Kartę V max. Kurczę, to ona nie wygląda wcale tak źle. Szczerze, to wygląda bardzo, bardzo jak prawdziwa karta Pokémon. Weźmy jakiegoś V maxa dla porównania, jak mam coś pod ręką. Dobra, akurat miałem tego Calyrexa. Także porównujemy ręka w rękę kartę oryginalną po prawej stronie, karta fałszywa po lewej stronie. Karta fałszywa, złe wymiary. Zawyżone punkty życia. dwadzieścia pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt? Odbijanie się światła jest zupełnie inne. Tutaj to światło odbija się dobrze, z głębią, ładnie. Tutaj jest takie przyćmione. Ten hologram jest po prostu gorszej jakości. Natomiast sama karta jest skopiowana niemalże kropka w kropkę. Akurat nie mam tego konkretnego mimikyu, żeby pokazać, ale rzeczywiście to jest wzór karty, który istnieje. Z tyłu wysaturowane kolory, tutaj wyblakłe, robione jak na słabej drukarce i jeszcze krzywo wycięta karta, naprawdę, naprawdę mocno krzywo. Jakbyśmy przecięli kartę Pokémon oryginalną, jedną w sumie mogę przeciąć. Są warstwy tutaj w tekturze, warstwa wierzchnia, warstwa z farbą, warstwa tylnia i warstwa folii. Wróćmy do tamtej fałszywej. Warstwa folii, warstwa tektury, czyli jest mniej warstw. W ogóle karty nie są zapakowane w żadnego rodzaju boostery. Takie dawanie luzem kart jest już podejrzane. Druga rzecz, to są same mega mocne karty. Nigdy nie jest tak, że wszystkie karty w danym opakowaniu są mocne karty, na przykład same karty V. Niektóre karty, które powinny mieć hologram, ta karta powinna mieć hologram, nie mają go, są poniszczone, od razu prosto z opakowania, widzicie, są pozaginane rogi, krzywo wycięte, widać prześwity białego pod tą farbą. Tak wygląda to po przedarciu, jedna warstwa tektury. Na wszystkich tych kartach powinien być hologram, bo to są karty V. Natomiast tutaj rzeczywiście prawie się udało temu, kto podrabiał i prawie skopiował poprawnie. Nawet jakby ktoś zrobił podróbkę, gdzie punkty życia są prawidłowe, no to przyjrzyjcie się. Widać różnicę w jakości? Widać. Widać różnicę, że to są cztery warstwy, to jest, są dwie warstwy, czy właściwie jedna, jak nie ma hologramu, to jest tylko jedna warstwa tektury, tak? Nic więcej.
Widać różnicę między tyłami? Widać. Także nie dawajcie się naciąć. Nie kupujcie tego, moi drodzy. Natomiast teraz jeszcze myślę, na koniec filmu pośmiejemy się jeszcze z tych fałszywych kart, bo tam jeszcze jedną paczkę tego. Znowu Charizard, Charizard i Charizard. To chyba będą Ho-Ro, te same karty co tam za pierwszym razem, tylko tym razem w ciemniejszym wariancie kolorystycznym. Tutaj już niemal nie widać tego ciemnego Pikachu. O, Detektyw Pikachu, tego nie mieliśmy wcześniej. Pamiętajcie, w zwykłych kartach Pokémon Pikachu nie jest silny. W ogóle nie jest silny, nie jest potężnym Pokémonem, nie ma milionów punktów życia. Jest jednym ze słabszych Pokémonów, dlatego że karty Pokémon są bazowane na grach, nie na bajce. W bajce Pikachu był silny, w grach jest zwykłym Pokémonem. Nigdy, proszę was, nie dajcie się nabrać na te podróbki i nie kupujcie ich też naprawdę. Uważam, że no też pachną mniej intensywnie, ale też myślę, że nie powinny się znajdować w rękach dzieci. Lepiej kupić mniej, ale oryginalne, a jak ktoś ma naprawdę malutkie, malutkie dzieci i bardzo chcą i wie, że i tak zaraz to zniszczą, to już lepiej takie, które po prostu są chociaż odrobinę lepszej jakości i nie otrują ich tą śmierdzącą farbą. Mam nadzieję, że teraz już każdy będzie wiedział, jak nie trafić na podróbki kart Pokémon w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Obejrzyjcie inne filmy na moim kanale. Widzimy się niedługo. Trzymajcie się, na razie i cześć.